Zapiski z live'ów, z tej strony ja, Ewa. Ewa, Ewa, a Ewa. Dzisiaj mam trening aktualnie, ale też muszę iść dzisiaj na miasto po białą farbę. Nie wnikajcie na dźwięki w tle, bo wiecie, że już z mojego dłuższego filmiku, że bardzo często się owe tutaj pojawiają. Dziwne dźwięki. No i jeju, nie wiem, jak tutaj się wysłowić. Jak jeszcze nie oglądaliście tego dłuższego filmiku, to doprawdy zapraszam. Zapraszam serdecznie ten filmik, bo moim zdaniem nie wyszedł on najgorzej, nie wyszedł on najlepiej, ale zawsze warto na swoje obczaić. Hejka. A więc zapraszam serdecznie. Jak zwykle trzeba zakryć wszystko i wszystkich. <laughs> Pozdrawiam Lucie Gęziarę. Jo, jak taki boomer będę za niedługo mówiła. I Lenę. I Oliwię. Pozdrawiam. Ciup, ciup. Jak tam u was, kochani? Siemka, siemka. Przerwa świąteczna się kończy powolutku. To znaczy nie powolutku, już jutro trzeba iść do szkoły. Nie fajnie. Dzisiaj idę raz na miasto, bo trzeba kupić białą farbę do występu. Do twarzy oczywiście. Nie do ściany, nie do tynku. No niestety, niestety. A potem idę na trening. Where is my... O. Siema Sophie. Siema Janek. Siemka. Hej. Hej, hej. Dobra. Teraz pora na puder. Hop. Nie wiem, czy tylko po farbę, czy po coś. Znając życie, jeszcze wejdę do Rossmanna. Tylko czaić. Może coś tam dla was kupię do pięknych testów na tak zwaną platformę YouTube. Papa, Lencia. Idę na trening tańca. Mówiłam już chyba, że trenuję taniec. Jestem tancerką hip-hopu. Czy nagram haul? Oczywiście, że nagram. O ile kupię nie tylko jedną rzecz. Nie? Coś mi tak czerwono pod tym, no. A no, rzeczywiście nie nałożyłam korektora. Żyj z Eweliną, nie? O, komiks. Ja niedawno rysowałam na polski komiks. O...
Jeju, o hobbicie, takiej lekturze, która pojawia się w szóstej klasie, bynajmniej w mojej szkole. No, że guys! Nie mnie aż tak nie postarzajcie. Jeszcze daleko. Żeby mnie jeszcze któryś chciał, to by był cud. A jak tam u was, kochani? Dobrze się czujecie, że jutro do szkoły? Ile lat? Kochani, ja dopiero trenuję 5 miesięcy? Szybko to zleciało w ogóle. Na moje. Pozdrawiam Laurę. Pada? U mnie nie pada. U mnie tylko kropi. Współczuję. Na 10:45 ja mam chyba jutro na 8 albo na 8:50, nie wiem nawet. Tak, jestem w szóstej klasie. O. Siema, siemka. Pozdrawiam książka. O, święto wielkanocne. No tak po staremu, nie? Zjadło się śniadanko, potem się otworzyło tam, zobaczyło się, co tam jest w koszyczku, co tam zajączek przyleciał, dał. Ja dostałam głównie słodycze i pieniądze. Pozdrawiam Nataszę i Milenkę. No jeju, współczuję ci. Pewnie masz potem do 16 lekcję. Najgorzej zaczynać wcześnie, co nie? Zaczynać wcześnie, a kończyć dopiero o późnych godzinach. To jest najgorzej. Najgorzej. Po co się maluję? Żeby mieć dla was content. <laughs> Nie, no po prostu maluję się z pasji, a zaczęłam nagrywać hobbystycznie. Potem to się narodziło w taką... No. Na jakie pytanie? Dziękuję. Cześć. Tak, szósta klasa. I 1,71 m wzrostu. A więc też bardzo śmiesznie. W ogóle moja kuzynka, ja jesteśmy bardzo wysokie. Ogólnie nasza rodzinka ma bardzo wysokie dziewczyny. I ja też to odziedziczyłam. A u mnie dobrze. Ojeju, 7:10 najgorzej. Ale przynajmniej może wcześniej kończysz, nie? <laughs> Jeszcze nawet nie jest skończony. Czemu w kamerze wygląda, aby to wszystko było taką jedną wielką plamą? Ja mam pytanie, nie? Pa. Czy oglądam Gen Z? Nie śledzę ich zbytnio. Nie zagłębiam się w temat Gen Z. A więc można powiedzieć, że nie. Ojeju, zazdroszczę. Ja mam chyba jutro 6 lub 7. Nie wiem. Tyle wiem, że ja tam na pewno nie chcę iść. <laughs> Takie informacje, o uwaga, moja, o uwaga, promocja. Takie oto informacje możecie znaleźć na moim pierwszym długim filmiku na moim kanale. Możecie go sobie obczaić po live'ie, dowiecie się tam więcej o mnie oraz kilku ciekawostek, które bardzo... Małgorzatko, to ja ciebie zgłaszam. Przepraszam na chwilę. No, kochana. Koniec. O, 6 lekcji. O! A taką jedną osóbkę. Co było, to było. Już mamy wszystko opanowane, kochani. A więc już nie trzeba się martwić. Osoby niefajne zostają zawsze zgłaszane przeze mnie. Nie uważam, że Gen Z to aż taki zły projekt. Jednak coś tam się chyba rozwinęli, nie? Miłego dnia, Beatko. Ojeju. Jak się spotkamy, to ci ten murmur. Dobra. Kochani, ja nie kojarzę zbytnio osób z live'ów.
W ogóle śmieszna sytuacja, ponieważ, uwaga, uwaga, zbanowali mi konto na TikToku, a więc postaramy się razem z moją mamitką to ogarnąć, żebym jednak miała te konto, ponieważ nie chcę zakładać znowu nowego, ponieważ mam nawet podejrzenia, kto mnie zgłosił, ale nie będę ich tutaj wymawiała. Oczywiście, bo nie chcę naruszać nikogo prywatności itd. Itp. Ale mam podejrzenia co do kilku osób. Ale no cóż, odzyskamy te konto, damy radę. No i super. Jakby hobby horsing to jest dla mnie inny wymiar. Lepiej nie będę się na tym sporcie wypowiadała. Lepiej dla wszystkich. Dziękuję. O! Król Mortis wiadomo, że jest czysty. To wie każdy. Wolę nie podawać nawet adresu, tym bardziej adresu zamieszkania, a nawet miasta. Jak na razie nie mam na razie takiego zamiaru. <clears throat> Hello, Maciuś. Hops, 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 hops. <clears throat> Moja najgorsza paletka? <clears throat> Myślę, chyba te błyski z Revolution, ale nie jestem pewna. Chyba ta paletka, ale nie wiem. Tu mi się w ogóle to już pokruszyło. Nie wiem, tak nawet jej nie używam tak naprawdę, ale przynajmniej kosztowała 5 zł. Piątaka za paletkę. To jest deal, kochani. W Pepco. <laughs> Dziękuję. Pozdrawiam Lenę. Mój ulubiony pędzel do makijażu to jest ten pędzel. Nie, przepraszam. To jest ten pędzel. On jest do różu, do rozświetlacza, do pudru. No trzy w jednym, a drugi to jest ten. Dziękuję. Miło mi to słyszeć. Chociaż ktoś mnie lubi. Może nie w realu, a w internecie. Hehe. Hello, błysk. No. Pojawił się.
Jutro na 9:10. O! Nie znam się zbytnio na samochodach, ale bardzo ładne są BMki, Mercedesy. Już, już mówię. Już, już mnie nie mordujcie. Tak, Mercedes jest ładny. Tym bardziej taki jeden. <laughs> No i chyba Tesla też są ładne, z tego co widziałam. Bardzo ładne samochody. Moja opinia, żeby nie było. Tam teraz się nie bijcie w komentarzach. Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam Martynkę. Brzydka się pisze przez RZ i na pewno nie przez P. Taka rada na przyszłość. Jak chcesz hejtować, rób to z głową. Tak jak ja. Dziękuję ślicznie. Nie, nie śpiewamy tutaj takich piosenek. Nie wolno. Maciuś, nie. <laughs> Nie przy dzieciach. O, konie też są super. Kiedyś jeździłam. O Boże, współczuję. Biologia to jest mój znienawidzony przedmiot. Już matematyka mi lepiej idzie od biologii. Z matematyki jeszcze mam prawo się podnieść na 4 na semestr. A z biolki to ja nawet nie wiem, czy mi się uda. Nienawidzę tego przedmiotu całym moim sercem. I największy przedmiot, który mi się na pewno nie przyda. Już bardziej geografia się przyda. Nie lubię ani nauczycielki, ani w ogóle nie interesuje mnie to, co się mówi na biologii. Nawet nie mam zamiaru. Nic tam. Moje ulubione zwierzę? Myślę, że to są konie, psy i sowy. <laughs> O, serio? No cóż. Śmieszki z pewnej klasy. Pewnie tu są. A więc witam ich serdecznie. Tak, ja też podobny powód mamy. O, no to życzę Ci powodzenia. A dziękuję. O, 7. Ciekawe. Dobra. O, one się jeszcze trzymają, jak miło. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk.
Nie to. Szukam mojego tuszu z Eweliny Kosmetycznej, ale nie mogę się go dokopać. Ewelina Kosmetyczna, where are you? Nie ma go. I gdzie mój ulubiony tusz? No kochani, mamy problem. Ewelina Kosmetyczna gdzieś uciekła. Marki samochodów, których nawet nie kojarzę. No na pewno nie ja, nie? O, znalazłam! Ja nienawidzę historii również. Wywalczyłam tą piątkę, ale no. Nienawidzę. Ops. Malujemy. Pozdrawiam Iwonkę. Polskiego, <laughs> o Boże. Teraz wymieniacie wszystkie przedmioty, których nie lubię. Hops, hops, hops. O, tutaj. O, no to widzisz, malujemy się razem. Mój ulubiony przedmiot? Godzina wychowawcza. Dobra, dobra, dobra. Angielski, język angielski. To jest mój ulubiony przedmiot. Uwielbiam panią od angielskiego. Uwielbiam sam przedmiot. Jestem z niego w miarę możliwości dobra. O! Dobra. Troszeczkę tego. O, miło mi bardzo. W ogóle to chyba cię kojarzę, Laura, z tych właśnie live'ów. Hops, hops, hops. Jakie macie jutro lekcje w szkole, co? Bo jutro do tej szkoły znowu. Wszyscy lecimy. To jakie macie jutro lekcje? Jakieś mocne czy takie słabiutkie? Narka. Co tu się stanęło? Czemu to wypadło? Wypadło? Stój tam. Kochana. Nigdzie się nie wybierasz. O. No i git. O. Dzisiaj chyba nie robię kresek. Wczoraj dostałam nerwicy z tymi kreskami. Robiłam je dobre 10 minut.
Pozdrawiam Klaudię. O Boże, ja mam też dwa polskie jutro pod rząd. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. I historia. O nie, nie, nie. Nie, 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 nie. No cóż, złamałam rzęsę, nie mogę iść do szkoły. Złamałam rzęsę. No, tak. Dzisiaj nie robię kresek, dzisiaj tak bardziej hehe naturalnie. W moim wypadku naturalnie. To jest słowo hit. Najlepszy tusz, uwielbiam go. Ma w ogóle taką fajną szczoteczkę. Sky High miało bardzo podobną, ale ze Sky High się zbytnio nie polubiłam. Na przykład tym z Eveline za 11 zł. Kupiłam go na promce, normalnie kosztuje 20. Się mega polubiłam. Mega się lubimy z tym tuszem. Jeszcze wspomagam jego efekt tuszem z Essence. I super. Do szóstej. Tak, lubię BMW. Ładne samochodziki, bardzo ładne. Też lubię Audi w ogóle. Chyba. Chyba tak to się wymawiało. Też są bardzo ładne samochody. Happy. Jeju. Nie wydaje mi się, że mam ciemno w pokoju. Mi się wydaje, że właśnie mam jasno. Może dlatego, że zbytnio nie lubię światła. Mam oświetlenie, rolety są odsłonione. Nie wiem, czemu wam się wydaje, że jest ciemno. Jest jasno jak na moje. Hops, hops, hops. Mój ulubiony kosmetyk, właśnie go trzymam w ręce, to jest taka maskara od Eveline Cosmetics. Ta czerwona wersja. Taka. Na pewno to jest krem BB od AA of Wings. Nie wnikajcie, to jest stare opakowanie, ono wygląda jak... Poczekaj, może wezmę te nowsze, lepsze, ładniejsze, no ładniejsze, bardzo ładne. <laughs> No taki po prostu Pink Aloes. Bardzo lubię też błyszczyki od Revolution. I bardzo zdziwienie wszystkim. W sumie to mówiłam już o białej kredce z Lovely, konturówkach Eveline Variette. I teraz to na pewno też jest znowu eyeliner z Max & More w pisaku. Naprawdę świetny, wodoodporny nawet mogłabym powiedzieć.
No po prostu jest naprawdę trwały, a kosztuje piątkę. A więc cena nie boli, ale trwałość też nie boli. A więc to mnie bardzo cieszy. Siemka, Maciuś. Czy pokażę swoje błyszczyki? Za chwileczkę, niech ja spróbuję chociaż wysłać. A więc tak. Moje błyszczyki to... Chyba mam tak pod ręką. O, trzy chyba mam pod ręką. No chyba, że znajdę. O. Jeden jest na kompletnym wyczerpaniu, a więc nie wnikajcie. Ojej. Jeden to jest ten. Pokazywałam już go kiedyś chyba. To jest ten w odcieniu taki mega pink pink Barbie. Chyba możecie go kojarzyć, bo robiłam ich testy na kanale. A więc gdzieś tam niżej można zobaczyć na moim kanale po live'ie. To są z Action. One kosztowały chyba 5 zł, a więc naprawdę super cena. Mam też drugi odcień, ten taki bardziej naturalny, neutralny, coś takiego. On się wydaje taki brzoskwiniowy na swatchu, ale na ustach jest wręcz niewidoczny ten kolor, bo jest bardzo delikatny. Na pewno wielce wspominane na moim kanale i na live'ach. Błyszczyki z Miss Sporty, to jest odcień 60 Blushing Red. On jest już na boskim wyczerpaniu. To jest taki bardziej już czerwono, podchodzi pod czerwone tony. I ostatni mój ulubieniec to jest Rimmel, od Rimmela Oh My Gloss Pump. Nawet o nim wspominałam na dłuższym filmiku. Ja mam odcień 800 Diamond Pop. On się prezentuje tak. To jest po prostu czysta, piękna drobina. Dla mnie to są na razie moje cztery błyszczyki. Chyba więcej nie mam błyszczyków. Nie, nie mam. A więc to jest moja czwórka błyszczyków. A więc proszę bardzo. Hops. A dziś sobie nałożę taki po prostu delikatny błyszczyk. Hops. Dzisiaj chyba sobie po prostu ten od Rimmela nałożę. Ciupą.
Hops. Chowamy nasze przyrządy. Dziękuję. No co, tak się prezentuje finalny look całego makijażu. Nie wnikajcie na moje włosy. Mi się on nawet podoba. Dziś będzie bieg po białą farbę. Mam nadzieję, że gdziekolwiek ją znajdę. Dziękuję wszystkim, co wytrwali do końca live'a. Dziękuję z całego serduszka. I pamiętajcie, że moje konto na TikToku jest tymczasowo niedostępne, a więc... Ale link nadal zostawiam, ponieważ mam szczerą nadzieję, że uda nam się tam załatwić te konto. No to co? Ja kończę. Mam nadzieję, że się podobało. Pa, pa! Pa, pa!